Andrzej Duda po wieczornej powodzi spotkał się z mieszkańcami Warszawy. Podczas radosnej ceremonii, jaką są dożynki prezydenckie, opowiedział o dramacie, jaki rozgrywa się na południu kraju. Jak zamierza podejść do poważnego kryzysu. Słuchacze liczyli na konkrety. W nocy z czternastego na piętnastego września doszło do poważnej ulewy, która zalała miasta południowej Polski. Mieszkańcy mierzą się z brakiem prądu, zalanymi ulicami i mieszkaniami. Wodę wzbierają, a nagrania i zdjęcia szkód przyprawiają o ciarki. Premier Donald Tusk, który pojechał do objętego powodzią Kłodzka, apeluje o ewakuację. Otrzymałem informację, że przed chwilą udało się przywrócić możliwość transportu kołowego do Ustronia. Tam była dość duża akcja ewakuacyjna. Ludzie przenieśli się w bezpieczne części miasta. Powtarzają się te sytuacje niestety, w których mieszkańcy lekceważą stopień założenia i odmawiają ewakuacja. Chcę powtórzyć apel, by wykonywać rekomendacje strażaków. Z tej ewakuacji warto skorzystać, bo może się zdarzyć coś, co tę ewakuację utrudni, mówił. Premier przekazał także informację o pierwszej ofierze powodzi, która zginęła wskutek utonięcia. Gdy na ulicach Dolnego Śląska nie brak służb ratowniczych i zatrwożonych obywateli. Andrzej Duda wraz z małżonką zajął się zupełnie innymi sprawami. W Warszawie świętuje dożynki prezydenckie. Nie mógł wybrać gorszego momentu na świętowanie. Mieszkańcy południa Polski obudzili się w niedzielę w koszmarnej rzeczywistości. Żywioł okazał swoją siłę, pozbawiając wielu bezpiecznego schronienia. Andrzej Duda, zamiast udać się do potrzebujących, wolał spędzić dzień w towarzystwie żony na radosnym święcie. O godzinie jedenaście zero zero wziął udział w uroczystej mszy świętej w kościele P W Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i S W Józefa Oblubieńca. Później para prezydencka przeszła w korowodzie na dziedziniec Pałacu Prezydenckiego, by dalej celebrować wydarzenie. Internauci są w szoku na widok postawy prezydenta wobec klęski żywiołowej, która zamienia życia tysięcy mieszkańcy polskich miast. Katastrofa nie umknęła uwadze politykowi. Po występach ludowych zespołów zdobył się nawet na krótkie przemówienie. Wspomniał o niebezpiecznej sytuacji na południu kraju. Jak radzi sobie z kryzysem. Choć Andrzej Duda nie wybrał się na tereny objęte powodzią, podczas publicznego wystąpienia wspomniał o katastrofie, która pojawiła się minionej nocy. Prezydent zapewniał, że rozmawiał z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej Mariuszem Feltynowskim i jest regularnie informowany o kryzysie na południu kraju. Dzisiaj chcę szczególnie podziękować za tą obecność tutaj rolnikom, grupom, także wieńcowym z trzech województw, opolskiego, dolnośląskiego i śląskiego. Jesteście tutaj z nami mimo tego, że macie tam trudną sytuację, że dzisiaj właściwie w całych waszych regionach walczy się z żywiołem, powodzią.
Tuż przed uroczystościami rozmawiałem z komendantem głównym K G P S P, który zdawał mi raport z wydarzeń, które miały miejsce w nocy. trzydzieści trzy tysiące strażaków i ochotników walczy dziś z żywiołem, by uratować mienie i życie. Dziękuję za to ogromnie, powiedział na scenie. Wystąpienie prezydenta nie uspokoiło nastrojów internautów, którzy od rana krytykują jego brak reakcji. W mediach społecznościowych rozpętało się piekło. Zachowanie Andrzeja Dudy nie przypadło do gustu Polakom. Tak powinien zachować się prezydent kraju objętego klęską żywiołową.